Okej, tu mamy wilki. Na pewno na wilki mamy zlecenie, więc potrzebujemy ich je załatwić. Dobra, jeden padł. Tu jakieś grzyby. Potrzebujemy chyba dziesięć futr wilka. O, można. Tego grzyba dawaj. Dobra, załatwiony. Jeszcze idzie kolejny. Ja go tu szybko. Pyś, dziada! Dobra. Mam nadzieję, że może się obędzie tutaj bez eliksirów. Mam na myśli kota. Czy bez kota tutaj poradzimy sobie z Gerwazym? Czy nie bardzo? Zobaczmy na mapę, czy mamy zaznaczoną tą jaskinię. O, proszę, mamy. Boję się, że tu będzie jakiś boss i padnę. Postaramy się to zrobić szybko. Dobra. Dobra, już widzę, że jest pizda. Pijemy kota. Pijemy kota, pokonujemy wilki. E, jeszcze mam trzy, ale i tak będę musiał dorobić jaskółki, bo... O, no i teraz możemy zwiedzać. O kurwa, co to jest? Upiór. No, z upiorem jeszcze nie walczyliśmy. Wydaje mi się, że na niego na pewno będzie srebrny miecz. Dajmy sobie... Spróbujmy go złapać może w Yrden czy w Igni. No dobra, spróbujmy go pokonać. E, szybciutko. Bałem się, że będzie gorzej. Ale skoro tu był upiór, to pewnie tu będzie jakiś grobowiec. W sensie... O! Jeszcze co tu pisze? Sarkofag jaki? Sarkofag Warana. Co my tu mamy? Temerski miecz żelazny to nas nie interesuje. O proszę, kolejny, kolejna Sefira. No i bardzo dobrze, że tu weszliśmy. Sefira Estach. Dobra. Dwuręczny topór stalowy. Tego nie potrzebujemy wszystkiego, to niech zostanie. Okej, mamy siedem sefir. Zbierzmy wszystko, bo musimy troszkę podrobić eliksiry.
O, jakieś zadanie. Muszę zgłosić się do Jean-Pierre'a, ale nie wiem, czy brałem jakieś zadanie od Jean-Pierre'a. Strażnik. To mamy. Tajemnica wieża to mamy. Zlecenie na topielce. Zlecenie na wilki. Okej, dobra. No, ekspimy sobie tu fajnie. O! Kolejny znak. Czy to będzie Quen? Znaki Quen. Nauczyłeś się znaku Quen. To bariera ochronna, która ochroni cię przed obrażeniami i zatrzyma wymierzone w ciebie ataki. Zobaczmy, jak on wygląda. O, proszę bardzo. Kula mocy. A w sumie długo się utrzymuje. Fajnie, dobra. Mamy już cztery znaki i z tego, co mi się wydaje, to to są wszystkie znaki. Yy, wszystkie znaki, jeżeli chodzi o tego Wiedźmina. O, jeszcze kolejny znak. Nie poznajemy chyba więcej znaków w tej części, ale nie jestem pewien. Dobrze, idźmy dalej. Tutaj coś, tutaj coś wygląda na podejrzane przejście. Można tu? Nie. Kurwa, skądżeś się wziął, chłopie? Dobra. Tutaj jakieś opary gazów, coś. Żeby tu nie było jakiegoś bossa. My tu tylko po grzyby. Zobaczmy na mapie, jak to wygląda. Ok, tu mamy krąg żywiołów, a tu mamy pustą przestrzeń. Coś mi się nie wydaje. Coś mi się nie wydaje, żeby tu miała być taka pusta przestrzeń. Może powinienem poczekać może do północy, czy coś.
Hmm. No ciekawe, no wygląda jak pusta miejscówka, ale trochę mi się nie chce wierzyć, że to jest pusta miejscówka. Halo, halo, jest tu kto? Można tu coś przyjebać, coś? No nie, no wygląda ewidentnie na pustą jaskinię. Tutaj? Nie. No dobrze. No to chyba mamy jaskinię wyczyszczoną. Mhm. Korytarz donikąd. No cóż, ewidentnie korytarz donikąd, ale może tutaj będzie jakaś miejscówka, lokacja później odblokowana. Zobaczymy, bo to czasem się zmienia. Więc wiecie jak jest. Dobra, no to wychodzimy. Super. Nie sądziłem, że nam się uda wy-, wymaksować tą, tą jaskinię. Mamy tutaj obeliski, doły z gliną. Tutaj generalnie już mamy wszystko odblokowane. Idźmy do miejsca mocy, bo mamy sporo zadań do oddania w mieście, więc myślę, że teraz wrócimy sobie do miasta. Kurwa, już mi się nie chce z wami walczyć, zostawcie mnie. Dobra, wracamy do Kalksteina. No proszę, udało się.
Hmm. Hmm. Przepraszam, zamyśliłem się.
Jeśli chodzi o wieżę,
Tak.
rozmawiałem z Waską na bagnach. Dzięki niej znalazłem kartę wieża, która opisuje, w jaki sposób strażnik zostanie obudzony.
Pokaż tę kartę. To ciekawe. Hmm. Alegoria, ale czytelna. Wyraźne wskazówki. Widzisz, Wiedźminie, wiele zależy od interpretacji. Ale wydaje mi się, że wiem, o co chodzi. Alchemikowi łatwo zrozumieć innego alchemika.
Oświeć mnie.
Strażnik obudzi się w ściśle określonych okolicznościach. Primo, musi to się odbyć w sąsiedztwie wieży. Ten warunek jest spełniony. Sekundo, do obudzenia golema potrzebny będzie odgromnik.
Odgromnik?
Rysunek na karcie przedstawia człowieka w koronie, co może być aluzją do króla Hermana Szalonego.
Nie słyszałem o Hermanie Szalonym.
Herman miał w zwyczaju wychodzić na wieżę w czasie burzy i wyzywać bogów od bękartów. Nieprzyjazne mu stronnictwo dokonało przewrotu pałacowego przez odpięcie odgromnika.
Pouczająca historia, ale o co chodzi z tym odgromnikiem?
Będziesz potrzebował urządzenia, które ściąga pioruny. Mówiąc wprost, solidnego pręta z metalu. Dobry kowal powinien go wykonać za umiarkowaną opłatą.
I co dalej?
Na koniec najważniejsze. Będzie również potrzebna burza. Przyznam, że jestem w kropce.
Nie mam pojęcia, jak skłonić do współpracy matkę naturę.
Postaram się coś wymyślić.
Gdy wszystkie warunki będą spełnione, powinieneś udać się do strażnika i doczepić do niego odgromnik. Energia pioruna ożywi golema.
I co dalej?
Nie mam pojęcia. Wierzę, że sobie poradzisz. Jak już rozprawisz się z golemem, będziesz mógł sporządzić bardzo rzadki eliksir, wykorzystując jego serce. Oto receptura.
Zobaczymy.
Muszę jeszcze raz przemyśleć tę formułę.
No i pięknie. Wiemy generalnie, co mamy zrobić. Problem jest tylko taki, że trzeba pokonać golema, a na razie jesteśmy jako wiedźmini yy, kiepscy. Więc musimy tutaj jak najbardziej przyekspić i zrobić wszystkie misje. Zobaczmy. Mamy tutaj... Ok, Vincentowi musimy za zanieść dowód na zabicie Archespora. To zróbmy. Gdzie on jest? Ok. Wykonajmy te wszystkie rzeczy, bo trochę poubijaliśmy tych potworów, zrobiliśmy parę misji fajnych. Jest.
O co chodzi, Wiedźminie?
Mam dowód, że zabiłem na bagnach Archespora.
Co to do licha, że też takie szkaradztwa łażą po świecie. Oto czterysta orenów nagrody.
Okej, posiadamy tutaj jeszcze interakcję, że posiadamy list napisany przez Jawina. Ale to, jemu ma, ale to mamy zanieść do Vivaldiego ten list, więc ja nie będę się tutaj wysprzęglał. Zapytajmy o to.
Dużo macie problemów w mieście?
Bandyci, potwory, plaga. No i ty.
No tak. Bywaj.
Dobra. Dostaliśmy kasę. Mamy trzy i pół tysiąca orenów. Potrzebujemy chyba jeszcze troszkę więcej. Czy tutaj coś można? Drzwi do lożku. Hmm.
Źle się czuję.
Dobrze. Teraz jak chodzi o ten list, idźmy do Vivaldiego. To w sumie było po drodze, ale...
Ech, ciężki nasz los.
Antykwariusz, podróżny. Brama północna. Ciekawe, czy to można przejść?
Się chce.
Zamknięte.
Za mało mi płacą.
Tobie też? <laughs> Dobra, Vivaldi mieszkał obok Kalksteina.
Pracowity dzień.
Pracowity dzień. Dobra.
Co cię sprowadza, Wiedźminie?
Mam dla ciebie wiadomość od Iwina.
Od Iwina? Nawet nie muszę czytać, dobrze wiem, czego chcę. Pamiętaj, Wiedźminie, elf, człowiek czy krasnolud, wszyscy chcą tego samego.
Władzy?
Mój daleki kuzyn Rudolf jest pasterzem. Przez całe życie przeganiał z miejsca na miejsce trzy setki owiec. Był panem ich życia i śmierci, ale jakoś nie chciałbym się z nim zamienić miejscami.
Co za błyskotliwa riposta.
No dobrze, wpadnij za jakiś czas, przygotuję mu odpowiedź.
No trochę się zdecydowaliśmy na współpracę z wiewiórkami. No ale hmm, Zoltan jest po ich stronie. Wydaje mi się, że Zoltan to nasz przyjaciel. Bądźmy po ich stronie na razie.
Wal śmiało.
Kto według ciebie jest najbogatszą osobą w Wyzimie Klasztornej? Jesteś dobrze zorientowany.
Hmm. Kiedyś powiedziałbym Vivaldi, ale w chwili obecnej chyba Declan Leuwarden. Można powiedzieć, że ten kupiec sra złotem.
Cóż za obrazowe porównanie. Dzięki za informację.
Dobrze. Czyli Dekl, Declan Leuwarden najbogatszy. No dobrze. Co mamy dalej? Jeżeli chodzi o zadania... Ok, musimy przyjść do Vivaldiego za jakiś czas po odpowiedź. Kwiaty i złoto. Pięć kwiatów dwugrotu, ale to jeszcze nie mamy na tyle wiedzy. Obeliski. No to to jest główna misja. Strażnik. Odgromnik, na razie z tym nie walczmy. O kurczę, powinienem poszukać Berengara w pobliżu dołów z gliną. Tego to jeszcze musimy zrobić na bagnach. Z Raymondem na temat Kalksteina. Tajemnicza wieża. Oddajmy te zlecenia, żeby sobie... Posterunek Zygfryda. Tam chyba jeszcze nie byliśmy z tego, co kojarzę. Pasuje tu troszkę więcej pozwiedzać. Co my tu mamy w ogóle? Drzwi do domu Kowala. O, może będę mógł sprzedać mu ten miecz. Albo w ogóle sprawdźmy, jak to wygląda w kontekście miecza. Mamy tak, miecz z meteorytowej stali, plus pięć i plus szesnaście. No ale ten jest mocniejszy. Mogę nim normalnie korzystać z niego? Szansa na efekt krytyczny, rozbrojenie, ból, precyzyjne trafienie. Miecz stalowy przeznaczony do walki z ludźmi, nieskuteczny w starciu z większością potworów. Wykorzystywany w wiedźmińskich stylach walki. No ten wygląda, jakby był lepszy miecz, ale tego trochę szkoda mi zostawiać, bo to jest jak gdyby pierwszy miecz nasz. Zobaczmy, co u Kowala.
Powitać zacnego pana.
Jesteś pomocnikiem kowala?
Ano jestem, sklep prowadzę i o porządek dbam, czego wam trzeba.
Pokaż mi wasze wyroby.
Pan Chivay mówił, żeście równe chłopisko, to nie widzę przeszkód, co by interesy gubić. Oto towar.
Dobrze, co tu mamy? No pięć tysięcy ten armor kosztuje. Musimy go kupić, jak mamy coś kombinować, bo tutaj od, odporność no na wszystko, a my mamy minus pięć, także tutaj nie powalczymy. Dobra, co mogę sprzedać? Te runy może na razie zostawię. Hmm. sto czterdzieści, ten za trzysta. Sztylet za trzydzieści. Dobra, na razie nic nie handlujmy. Zobaczmy, co u kowala.
No, patrzcie, patrzcie. Ludź do nieludzia przyszedł. Zgaduję, że czegoś potrzebujesz.
Nie do końca ludź. Zgaduję, że możesz mieć coś, czego potrzebuję.
Malcolm Stein, kowal. Po prawdzie to lepszego zaopatrzenia nie znajdziesz w tej dziurze zwanej Wyzimą.
Ładna kuźnia. Pewnie jesteś z niej dumny.
Pewno, że ładna. Teraz to już tylko ładna może być, odkąd mi połowę sprzętu zrabowali.
Złodzieje?
Najgorsi ze wszystkich. Urzędnicy chędożeni. Przyładowali mi podatek za prowadzenie nieludzkiego interesu i handel nieludzkimi wyrobami. Jak mam kurwa ich mać wykuwać ludzkie sprzęty, skoro jestem krasnoludem? Dziwnym zbiegiem okoliczności ten człeczyna z zakonu ma od niedawna nowe kowadła, mahakamskie, bardzo do moich podobne.
Można coś u ciebie kupić?
Zoltan mówił o tobie wiele dobrego, więc możemy ubić interes. Jeśli chcesz coś kupić, pogadaj z moim uczniem. Ja zajmuję się przekuwaniem broni i zamówieniami specjalnymi.
No może przekuć miecz. A nie, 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 nie sprzedawajmy. Dobra, do niego będziemy uderzać, jeżeli chodzi o odgromnik, jak będziemy potrzebować walk- walczyć z golemem. Zobaczmy, co oni tu mają. Może coś mają fajnego. O, proszę, kufer. O, piwko tylko, no dobra. Nic szczególnego więcej tutaj nie mamy. Drzwi. No zobaczmy, zobaczmy, dokąd te drzwi prowadzą. Opuszczony dom. Czy tu będą jakieś potwory? Żebyśmy, kurwa, nie zginęli, bo będzie przypał Gerwazy. Zobaczmy na drugie piętro. No, jakiś piękny obraz. No dobra, nic tu nie ma. Ale może jest dzień i jakby była noc, to byłoby gorzej. Hmm. No dobra, będziemy później jeszcze sprawdzać te miejscówki. Panie Krasnoludzie, wszystko dobrze?
Czego tu szukasz, człowieku?
Poznaję okolice. Z kim warto tu porozmawiać?
Najbardziej szanuję Vivaldiego, ale nie sądzę, żeby chciał z tobą gadać.
Dlaczego?
Vivaldi nie cierpi ludzi i tego miasta. I uwierz, ma swoje powody.
No dobrze, o, Talar idzie. A zobaczymy, co u Talara, coś nowego może.
No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
Ale może pohandlujmy. O, zajebiście. Możemy posprzedawać te wszystkie złote pierścienie. Sygnet Wiecznego Ognia jeszcze na razie sobie zostawmy. Srebrny pierścień z bursztynem. Srebrny pierścień. Szafir, proszę bardzo. I mamy już trzy tysiące osiemset. No ale dalej brakuje nam na Księga Wilgi. Okej, do jakiejś książki. No będziemy na pewno musieli pokupować książki i wszystkie rzeczy, ale to stopniowo będziemy zwiększać sobie.
Jesteś wielki i brzydki.
No, dziękuję.
Społeczeństwo uczyniło mnie tym, kim jestem.
Nie trudno o dobre jedzenie. Ciekawe, kiedy znów zaczną kupców do miasta.
Nie zbliżaj się. Słyszałam, że ktoś piękne niewiasty
O, tutaj posterunek Zygfryda, tutaj płatnerze. Okej. Tu nas jeszcze nie było. Może uda się odzyskać te, te mahakamskie kowadła. A gdzie on jest? O kurwa. Miecz zakonu. Hmm, wrażenie minus dziesięć. No to nie potrzebujemy tego. Halo, Zygfrydzie. O, jakieś nowe książki. Przeczytajmy je. Upiory, potępieńcy i widma. Księga o upiorach, południcach i północnicach. Okej, to do besti- bestiariusza. Kwiat i płomień. Dzieło poświęcone zakonowi Płonącej Róży, jego historii, dogmatom oraz osobie wielkiego mistrza Jakuba de Aldersberg. Dobra, czyli historia zakonu. Coś więcej o Dzikim Gonie, a naszego Zygfryda kurczę nie ma tutaj. Oj. Zbierajmy wszystko, bo potrzebujemy kasę. Nie ma tu jakiegoś ukrytego przejścia? No dobra, nie ma, nie ma to nie ma. Zobaczmy, może on gdzieś tu się kręci.